Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany Marszałek Daniel, to jest kolejny odcinek z Dying Lighta. Jak dobrze pamiętacie, moi drodzy towarzysze, w poprzednim odcineczku oddaliśmy sobie questiku Erola, który niestety nas obujał i uciekł sobie helikopterkiem rządowym.
W siną dal.
Dokładnie, zostawił nam oczywiście zrzuty, co mnie akurat cieszy, bo miałem malutko, a mam dużo. A w dzisiejszym odcineczku, towarzysze, robimy sobie questika dla Torga i Fatimy, gdzie musimy sobie zebrać akumulatory tutaj autobusowe. No autobusowe, no z autobusów ogólnie. O to chodzi, tylko pytanie jest ważne, gdzie... O, tutaj mogę sobie wejść do autobusiku. O, i czy damy radę? Tutaj muszę lekko w lewo sobie odchylić. O właśnie, i już chyba towarzysze, wchodzimy do autobusiku.
Zaraza, ty. O nie. Zaraza.
Tutaj nie.
Proszę nie atakować.
No, widzę, że tutaj nie ma akumulatorka. Może tutaj coś będzie. Tutaj jest otwarte, już widzę, majorze, wziąłeś. Tutaj wzięte, wzięte, wzięte.
Ja mam ten akumulatorek praktycznie. Tylko jeszcze...
A, okej.
Znaczy, teoretycznie go mam, praktycznie go jeszcze nie mam.
No wiem, wiem. Dobrze, ja sobie to może otworzę.
Umieraj, zombiaku.
<clears throat> Ja sobie tutaj otworzę.
Dobrze.
O właśnie, ten samochodzik, gdzie może być jakiś shotgunik czy coś.
O.
Albo jakaś fajna broń. No właśnie.
O, jest akumulatorek.
O, no i sobie zaniesiemy. Jak coś, majorze, tutaj otworzyłem sobie samochód policyjny, więc może będziesz miał jakąś fajną broń czy coś. A, jakąś, czy coś innego nawet. Więc ja weź sobie.
O, pistolecik.
No, pistolecik. No ja dostałem jakąś siekierkę za 150. Znaczy z atakiem 150, więc ja tam i tak jestem w sumie zadowolony.
A ja mam 159 niemiecki pistolet, hatfu, tylko radzieckie.
O, nie, nie, tylko radzieckie pistolety. To są najlepsiejsze.
Najlepsze.
Dokładnie.
Mega kampania uczy jest dobre.
Dokładnie. Jaka kampania? W sumie to tylko radzieckie, no bo już nie ma ani niemieckich. Są tylko... Jakie są tylko?
Monopol.
Są tylko niemieckie socjalistyczne i inne. No sami wiecie, już z mega kampanii świat jest cały socjalistyczny już.
Jeszcze jak?
Jeżeli ktoś oczywiście ogląda, jak nie ogląda, to zapraszamy do pierwszego odcineczka mega kampanii. Jeszcze raz, majorze, powiedz, bo chyba cię przerwało.
Prawie 150 odcineczków.
Dokładnie. Tu wiele godzin świetnej zabawy z marszałkiem oczywiście.
Z marszałkiem.
A chodźmy sobie do Tolgi i Fatima, tu chyba jest niedaleko, widzę, bo są te murki. A i tutaj przejdziemy na dół, o właśnie. Porozmawiaj, więc już czekam, majorze, na ciebie. Z nimi porozmawiamy.
Zaraza, tutaj tak nie wskoczę. Nie! Crane, ty idiotą jesteś. Czemu tam wskoczyłeś?
Mhm.
Zaraz, wait a second. Tu.
A co do majorze? O.
Mulatory.
Sprawdź, czy nie są pogryzione. Świetnie.
Nie miałeś trudności z liczeniem?
Ile wam jeszcze zostało do końca tego całego projektu?
Nie twój interes. Bywaj!
Co? Nie mój interes?
Miło. Jest co, majorze, ja cię może tu lekko przyciszę, bo tu chyba... A nie, jesteś na dobrym poziomie, dobra. Bo myślałem, że jesteś ciut za głośno, ale jesteś na dobrym poziomie z dźwiękiem. No, a więc gdzie możemy teraz sobie iść? Teraz sobie możemy oddać torbę Ryanowi. A gdzie to jest? Tutaj jest to zadanko nasze. Więc chodźmy, majorze. Chodźmy i oddajmy mu tą torebkę. To już i tak jest końcówka questa i tak. Więc będziemy właśnie mogli oddać w końcu tego questika. O, ale zdarzenie losowe zawsze się przyda.
Uuu, zdarzenie losowe zawsze na propsie.
Odcięliśmy mu rączkę i głowę.
Tak się cieszę, że tu jesteś. Dziękuję.
Ile? No, 2200. Zawsze się przyda.
Zawsze na propsie.
Dokładnie. Żeby w ogóle muszę zobaczyć, ile na bojesiku mamy minut odcineczka, więc ja tutaj trochę zminimalizuję. Właśnie. Tutaj sobie wejdziemy. A już zaniosłeś?
Nie.
Nie, co to jest?
Tutaj się coś wydarzyło.
Aha, fajnie.
Jak ty umarłeś?
Dostałem. Masz 20 sekund może, więc na pewno masz sporo czasu. Okej.
Kilku punkcików. Co to za muzyczka się taka odpaliła?
Dokładnie. Nie wiem, ale tu są jacyś zbójnicy. Okej.
Nie!
O kurde, dużo ich jest. To majorze, ja mam lepsze sposoby na takich ludzi.
No właśnie, ja sobie mój niemiecki pistolet właśnie wyposażam.
Jeszcze ktoś jest? Kogoś słyszałem chyba. A tu jest. Może chyba wezmę pistolecik, bo mi się łatwiej z niego strzela. To wszyscy?
O nie, ktoś mnie atakuje!
O, majorze, już idę, tylko wiesz...
Dlaczego ja leżę?
Właśnie nie wiem, chyba...
Ale tak od razu. Mogę jakoś oznaczyć tych wrogów? O!
Nie wiem. Ja cię leczę. A, to jest ten, co rzucał.
No, chyba wszyscy. Już.
O, bezpieczna strefa.
O, no to w sumie nawet tym lepiej. Ja sobie tylko zbiorę może te rzeczy. Poczekaj, generale. No, majorze.
Majorze.
Majorze, tak, majorze.
<laughs> Cudownie.
Dobra, co zabrałem sobie te rzeczy. Może ze śmieci? Nie, ze śmieci chyba się nie da. Bronie to sobie zbiorę. Będzie no, a nie, nie zbiorę.
No dobra, no to chyba już.
Ryan, to ja, mam twój towar. Otwieraj!
Dzięki. Właśnie mieli spalić mi budę.
Kto to był?
Konkurencja. Nie ma już więcej azotanu fenylu w Haranie. Liczyli więc, że odebrałem już zamówienie. Masz tu coś ekstra za to, żeś do mnie przyszedł. To chyba będzie mój ostatni gar. Miło było pracować z tobą.
Mam dla ciebie dobrą radę. Zmień metę, jak sprzedasz ten gar. Tu jest dla ciebie zbyt gorąco.
Wyprzedzam cię o krok.
Nie sądzę, stary, nie sądzę.
I wzrost poziomu przetrwania.
Okej. Płacik oddany, więc tym lepiej. Jakie jest następne zadanko na mapce? Odbierz, zbierz dynamit dla... A. Tutaj. Tak, zbierz dynamit dla Jafara. To miałem na myśli. Więc które to jest zadanko? Lornetka to nie, to jest to zadanko. A więc już ja będę czekał tu, majorze.
To sobie dodam.
No sobie już wejdę na górę, na ten mościk, bo widzę, że i tak tutaj będzie się ciężko przedostać. Dobra, tutaj proszę, proszę, proszę. Tutaj skoczymy po tym. Dokładnie tak. Tutaj skakujemy sobie na ten mościk i zaraz będziemy mogli sobie łatwo przejść do Jafara i oddać... Oj, co się stało, majorze? Majorze. O, chyba mamy jakieś problemy, więc może zrobimy tutaj, towarzysze, cięcie. Dobrze, witajcie, towarzysze, po tym króciutkim cięciu. Udało nam się już połączyć i myślę, że możemy kontynuować nasz questik, żeby oddać sobie dynamit Jafarowi. Więc myślę, że możemy właśnie do niego iść, tylko on jest tutaj.
On jest tutaj.
Tutaj jest, dobrze.
Jafar, ludzie Raisa naprawdę coś znaleźli.
Coś cennego?
Czy dynamit jest cenny?
Dynamit to złoto. Dzięki temu moglibyśmy sklecić dla ciebie coś ekstra. Kurt ma do tego dryg, mówię ci.
No dobra, jedno dla ciebie, reszta dla mnie.
Kurt znajdzie sposób, żeby to trochę dopalić.
No, okej.
Będziemy w kontakcie.
Mogę coś odebrać? 1000. Przyda się. A, kolejne questy. Na mapce to jest... O, przy okazji tu jest sklep, ale to nie jest tutaj, tylko to jest w sąsiedniej wioseczce.
Zanieś lornetkę Santiago. To brzmi jak plan.
To jest obok.
Nie. Na pewno nie obok.
Tak, ale to chyba będzie już do wieży. Będziemy chyba teraz już szli, tak czuję coś, bo widzę, że tutaj nie będzie.
Albo pójdźmy do jaskini i zbierzmy grzyby.
W nocy. <laughs>
Dlaczego w nocy?
No bo tak każą.
Ale my pójdziemy w dzień i powiemy, że byliśmy w nocy.
A, no dobra, to można tak zrobić.
O, a co to jest na górze?
Co ma być?
A, po prostu kółko zrobiłem. Ciekawe, co ten Irwin ma nam do powiedzenia.
Gdzie on jest?
Chodź, marszałku.
Ale to jest jakiś quest ten. Żeby...
Crane?
Jakieś wyzwanie.
Jesteś Crane, mam rację? Kyle Crane?
Tak?
Erwin Snowberg, reżyser filmowy. Zrobiłem serię filmów Zombihilacja, <laughs> zakładam, że widziałeś.
Nie.
To skłaniające do refleksji filozoficzne dzieła o ludziach bardzo podobnych do ciebie, którzy muszą zabijać zombie, bo tak. Szczegóły nie są ważne. Ważny jest tylko koszt produkcji. Głównym kosztem jest makijaż. Mówię tu o gnijących łbach, odpadających rękach, zwisających flakach. A gdy potem rozwalasz to z broni palnej, <laughs> koszty są porażające.
Więc przybyłeś do Harranu.
To tragedia, rzecz jasna, ale tutaj cały majątek w efektach specjalnych po prostu kuśtyka po ulicach i tylko czeka, aż im się porozwala łby na potrzeby mojego nowego filmu Zombihilacja 4 Martwy Lunch. <laughs> Potrzebuję tylko jakiegoś wariata z karabinem, który będzie je widowiskowo kosić, a słyszałem, że ty byś się nadawał.
To fajnie.
Marszałku, coś dla ciebie.
Ja wiem.
Podziękuję.
Proszę, proszę. Ale on prawie go nie ma. Dziękuję, do widzenia. Już mi tu nie ma.
Tyle nas było.
Tyle nas tu było właśnie. Ja sobie pójdę do sklepu. O, tu. Ja lubię tu siedzieć w tym sklepie, tak.
Mam teraz coś naprawdę wyjątkowego.
Najbardziej lubię kupować amunicję do karabinu, do pistoletu, do strzelby i alkohol.
Alkohol?
Tak, alkohol. Trzeba jakoś przeżyć w tym smutnym świecie.
Marszałku, nie poznaję cię.
No tutaj my tu mamy przeszukaj Christophera wieża. To nie jest to zadanie? A nie, to nie jest to zadanie. To jest to zadanie, to jest to zadanie. No więc możemy teraz iść, myślę, towarzyszu, do wieży, pooddawać sobie wszystkie zrzuciki i pooddawać pewnie niektóre questy. Więc pędźmy tam do wieży i spróbujmy sobie oddać właśnie te wszystkie rzeczy, które mamy, wszystkie nasze zrzuty, wszystko co mamy. Tylko muszę odpocząć, o. <clears throat> No, szybko Crane odpoczywa i biegniemy. Okej. Dobrze, witajcie dobrze po tym krótkim cięciu, już drugim, było ono konieczne. Z względów nie wiem jakich, ale z jakichś na pewno. I myślę towarzysze, że teraz nareszcie możemy iść do wieży
Po tak długim czasie.
Więcej sygnałów z innych części Ziemi.
i wszystko pooddawać.
Wielkie dzięki. Naprawdę potrzebujemy wszystkiego.
50 tysięcy punktów.
Proszę bardzo. O, może nawet jeszcze więcej będę miał. A nie, jednak nie.
Wiesz może, gdzie w tej chwili jest Christof?
Christof? Masz na myśli nowego zwiadowcę? Ajo nadzoruje wszystkich zwiadowców. Może jego zapytasz. Znajdziesz go na 19. piętrze.
Majorze, odblokowałem coś przepięknego.
Wiesz, że sporo jest do zrobienia.
Co?
Mam nadzieję, że uda ci się.
Pokażę ci, jak wyjdziemy, tylko sobie przy okazji pójdę do sklepu. O, strzały wybuchowe. O, wybuchowe strzały. Plastik. Tutaj chyba nic nie ten. Chyba nic tutaj nie brałem, ale ile tu jest w ogóle rzeczy? No, teraz sobie mogę tutaj to wyekwipować. A właśnie, muszę jeszcze dużo rzeczy sprzedać w sumie. Flary odstawić. Ja mam flary. Mam flary. Wszystkie. I szkatułki, nie szkatułki. Kije, nie kije. Kilofy. Sprzedaj mi to wszystko. O. To może zostaw, to też. No, to też. Dobra, weź to sprzedaj. Jakbym miał wszystko zostawić, to bym... Jakbym miał zostawiać to, co mi dla mnie cenne, to wszystko bym zostawił. No i od razu 10 tysięcy. Chodźmy na górę. A no, ja jeszcze poczekam na ciebie, majorze.
Jeszcze chwilę.
Mhm. Dobrze. To pójdę sobie do kwatermistrza odebrać nagrody jakieś. O, plan amerykańskiego pistoletu. O! Dostałem plany pistoletu. Tak się go robi. Tak? Tłumikiem, o! Będzie można mieć tłumik do tego, a to przyjemne. Tylko potrzebuję tkanki z printera i pakietu... Nie wiem, co to znaczy.
Tego sprintera?
Tego sprintera, którego będziemy właśnie ubijać w misji głównej. No, teraz mamy trochę, majorze, w sumie misji pobocznych do zrobienia. To już chyba trzeci albo czwarty odcinek z misji głównych. Jak nie piąty.
A nie pobocznych?
Znaczy no pobocznych, tak, miałem się poboczne. Ten. Po prostu pomyliło mi się. Puszka, strzały nie, ale to już mogę sobie kupić. Maczeta tamto, o, to jest ta, co mam akurat. Ciekawe, dobra. I chodźmy do Ajo zapytać o Christophera.
Rozumiem. Dobra, to wszystko. Nic tam więcej nie zdziałacie. Tak, cóż, Rais ma na zbyciu sporo ludzi. My nie mamy takich możliwości. Nie, nie ma zgody. Wynoście się stamtąd, nie stać nas na straty. Dobra, bez odbioru. Hej, Crane. Już z powrotem?
Nie na długo. Kojarzysz może zwiadowcę imieniem Christof?
A, nowy dzieciak. Tak, jest teraz na zwiadzie, ale od jakiegoś czasu się nie zgłaszał. Rahim go sprawdzał i mówił, że da radę, ale ja nie jestem taki pewien.
Jeden narwaniec ręczący za drugiego.
Ha, to samo powiedział Brecken. Oczywiście mogło mu po prostu paść radio. Niektóre akumulatory łatwo się wyładowują, więc często tracimy ludzi z radaru.
Gdzie się udał?
W stronę nowo wybudowanego wieżowca.
Lepiej to sprawdzę.
Uważaj tam na siebie.
Okej. Chodźmy zobaczyć to. I stawała w okolicy wieżowca. Nie ma problemu. Absolutnie żadnego problemu. Jeszcze mamy 6 minut nagrania, więc jeszcze mamy chwilkę, żeby to sprawdzić sobie. <clears throat> No ale teraz poruszanie się na pewno będzie dużo łatwiejsze. Jak będziemy mieli te kłeściki wszystkie porobione.
No, dokładnie.
Będzie przyjemniejsze, tylko te wszystkie... A nie, te wykrzykniki to było o tym synu marnotrawnym.
Wiesz, sporo jest do zrobienia. Mam nadzieję, że...
Dobra. <clears throat>
Właśnie, marszałku, mieliśmy coś pokazać.
A, no tak.
O, w Dupenstrassen.
Teraz mogę mieć w dupie odległości.
Toż to Spiderman.
Jestem Spidermanem. Od razu poruszanie po mieście jest 3 razy przyjemniejsze. O, proszę.
No nie! Jak mi uciekł.
Czy ktoś mnie słyszy? Mówi Christof. Potrzebna pomoc!
Słyszę cię, Christof. Nazywam się Crane. Gdzie jesteś?
Znalazłem paru ocalałych. Są w dość kiepskim stanie. Jesteśmy tuż obok hostelu.
A gdzie jest hostel?
Trzymaj się, Christof. Już do was idę.
Au, spadło mi się. Ale to nic. O, proszę bardzo.
No nie. Będziesz mi ciągle uciekać teraz.
Tak. O, proszę, nie ma przeszkód odległości dla marszałka. Proszę, proszę. Myk, myk, myk. O, troszkę się zmęczyłem. Ale co to dla mnie, myk. Wiesz, może majorze zbierał tam ten zrzut, to tam jest?
Nie.
Okej. Chciałem się po prostu spytać.
Ja po prostu próbuję ciebie dogonić, ale mi się nie udaje.
<clears throat> Ci się nie uda pewnie jeszcze tą chwilę. Proszę bardzo. To jest wolę... A nie, to jest już w miarę blisko z tego co widzę.
Widzisz nas? Ukryliśmy się w autobusie. Jesteśmy całkowicie okrążeni przez zarażonych.
Widzę autobus. Wyciągnę was stamtąd, ale najpierw musisz przestać próbować odpalić silnik. To je tylko przyciąga.
Racja. Boże. Przestałem myśleć.
Dobra.
A teraz siedź cicho i nie ruszaj się. Zabezpieczę teren.
Potrzebna ci pomoc?
Nie! Zostań z rannymi. To rozkaz.
Dobra, myk, zabity, zabity. To jest zabity. Tutaj tego nie potrzebuję.
Dobra.
Mrój bezpieczne strefy?
Tak, bezpieczne strefy robimy. O nie tak. O, tak. Chwilę, jak to się robi?
Trzeba to zamknąć.
Właśnie trzeba to zamknąć. Jak ja mam tu wejść niby? Są jakieś drzwi? A tu są drzwi, dobra. Więc tu wejdę, wejdę, wejdę. To trzeba... Ale to trzeba odpalić.
O, ukradziony zrzut. Jak mi szkoda.
No jaka szkoda. A, nadgonię sobie te zrzuty poza nagraniem, myślę już. Okej, tu jest odpalone. Coś jeszcze?
Dobra, teraz jest bezpiecznie.
O, no bezpieczna strefa, przyjemnie. Więc chodźmy do Christophera.
Chwileczkę.
No ja tu będę już czekał. <clears throat> Można coś...
A trzeba otworzyć.
A.
Nigdy w życiu się tak nie bałem. Zawsze tak tu jest?
Przeważnie. Ale nie spanikowałeś i ocaliłeś tych ludzi. Nieźle jak na pierwszy raz.
Dzięki, Crane. Ale gdyby nie ty, byłoby po nas.
Jak myślisz, jakby się poczuł twój ojciec?
Tata? O, rany! On cię przysłał? Słuchaj, nie mam zamiaru wracać. Nie mogę. Nie chcę pracować dla Raisa i jego rzeźników.
Wcale o to nie proszę.
Ale tego chce mój tata, co nie?
Chcę, byś był bezpieczny.
Ta, i pracował dla Raisa. To ma być bezpieczne?
No nie. Prędzej czy później go zabiją. Ale czy jeśli namówię go do rzucenia tej roboty, obiecasz mi, że przestaniesz biegać po mieście?
Prosisz mnie o wiele.
Mógłbyś robić broń dla Breckena, jest bardzo potrzebna, a przy okazji uratujesz ojcu życie.
Okej.
Okej. Czemu nie?
W sumie dobry deal, bym powiedział.
A gdzie jest ten Aleksiej? On nie jest aż tak daleko, jakbym sobie myślał. Nie, może jeszcze zdążę tam pójść w tym odcineczku. Okej.
To będziemy do Alekseja.
Tak, no Aleksja, myślę, że sobie pójdziemy teraz. Okej, jakieś leczenie, leczenie losowe.
O!
Bardzo chętnie sobie zrobię. O, odetniemy tu głowę. O kurczę, wziął mnie za nogę chłop.
Za nogę?
Za nogę mnie wziął. Ja mogę z wami porozmawiać? Mam się jeszcze z tamtymi bić? No dobra.
Jest.
Chyba już.
Nie.
Co jeszcze?
Tam jeszcze jest taka gromadka ładna.
Jest. No, ja biorę pistolet, co się będę pierdzielił. Przecież tam jeszcze jestem wielki.
O, w dupę!
Gdzie jest mój shotgun?
Nie!
No kurde, przecież ja jej nigdy nie zabiję. Chociaż to będzie dobre miejsce, żeby sobie podbić siłę. Mogę wziąć pistolecik? Ja miałem pistolecik. O właśnie, chcę pistolecik bardziej, bo mi się z niego lepiej strzela.
Jezus Maria. Kolejne losowe zdarzenie.
Wiem właśnie.
A nie, to jest to samo losowe zdarzenie. Marszałku, mam pomysł.
Jaki?
Mam butlę z gazem.
O, idealnie, majorze. Chociaż nie wiem, czy to się już opłaca.
Jak się nie opłaca?
No nie wiem. Majorze, nie wiem. Jakoś mi nie przekonał ten pomysł.
Czemu by nie?
Nie wiem, ciut przypóźno, tak mi się wydaje.
Co ich się namnożyło jak mrówek?
Jeszcze tam są? Nie. O kurde, tu jest jeszcze jeden. A sobie naprawiam maczetę moją.
Oni nie będą wychodzić.
Mówisz, majorze?
Jezus Maria.
Dobra, jeszcze jeden. Zabita też. O, jeszcze dwóch kolejnych, fajnie. Dobra, nie żyje.
A to też.
O, plecy. Tego mi brakowało. No nie, no błagam was. O nie, zaraz umrę.
Namnożyło się ich jak mrówek.
Właśnie wiem. Jeszcze ktoś? Chyba wszyscy.
Już?
No szybciej, bo tam jest kolejne losowe zdarzenie.
No chłopie, zdecyduj się.
W ogóle to gdzie jest twój kolega? O, już.
O!
Bóg zapłać, Gdyby nie ty, zeżarłyby nas na obiad.
Jest!
No wiem.
A kim innym mógł być człowiek szerzący komunizm?
Dokładnie.
No nie! Spiderman mi znowu uciekł.
Cholercia. Dobry ten Spiderman.
Cholipka.
Dobra, już idzie. Ja już... Czekaj, czy ja będę mógł sam oddać Aleksiejowi to, czy nie? Ja muszę poczekać.
<laughs> Nie ma tak łatwo.
To ja poczekam.
Tylko teraz którędy ja mam wejść?
To jest ta linka, o której mówiłeś, majorze, co tam był jakiś questik.
Wiem. Wiem, że to ta linka.
No to dobrze.
Dobrze, teraz... O, skrzyneczka!
Nie pójdę.
<laughs> Nie pójdę.
Nie pójdę.
O, sznurek! Mołotowy.
Sznurek, wezmę sobie tym sznurkiem, będę wchodził tutaj, tak.
<laughs> Tak. Marszałek ma swój sznurek, ja też chcę mieć swój sznurek.
No dobrze, można też tak.
Na górze czy na dole? Na dole.
Na dole, na dole. To jest taka budka. Majorze, gdzie ty wchodzisz?
Nie.
Na dół!
Przyzwyczajenie z Dark Souls, że jak przytrzymuję spację, to spadam.
Rozumiem.
Znalazłeś go?
Owszem, przebywa na zabezpieczonym terytorium.
Ale myślałem, że sprowadzisz go tu.
On nie wróci, Aleksiej. Jest zwiadowcą, pracuje dla Breckena. I jeśli nie wyszkoli się naprawdę szybko, to nie pobiega zbyt długo.
A nie możesz przemówić mu do rozumu?
Nie, ale może z tobą mi się uda. Chcesz ocalić życie syna? To przestań pracować dla Raisa i zamieszkaj w wieży. Twój syn przestanie biegać po mieście, jeśli do niego dołączysz.
Nie, wcześniej czy później Rais rozwali to miejsce. Tam nie jest bezpiecznie.
Nigdzie nie jest bezpiecznie, Aleksiej. Pytanie brzmi, po której jesteś stronie. W tej chwili pracujesz dla tych złych, a twój syn ma już tego serdecznie dość.
Masz rację. Wstyd mu za mnie. Mi samemu jest wstyd. Ale staram się robić to, co dla niego najlepsze.
Masz zatem szczęście, Aleksiej, bo tak się składa, że dla was obu najlepsze jest to samo.
Okej, wygrałeś.
Co do...
Co się stało? O nie, ludzie Raisa pewnie.
Cholipka.
Wiedziałem.
Cholipka!
No, mój karabin, proszę mi go dać.
Proszę mi dać karabin i strzelbę.
A, już po sprawie. <laughs>
A, <laughs> super. To byli ci wszyscy ludzie.
Marszałek by nie dał rady.
To byli ci wszyscy ludzie Raisa, tak?
Tak.
Cudownie.
Marszałek by nie zabił.
Dlaczego Bracken wszyscy zwierzę się...
Co mówisz, majorze?
Dlaczego oni wszyscy zwierzę się ich boją, jak to są jakieś miękkie piczki?
Miękkie faje, ja wiem.
Miękkie, miękkie faje, dokładnie. O, zombiak.
Faktycznie, ale on jest za tym. Wezmę sobie te kilofy.
Dobra, porozmawiajmy może z Aleksejem.
No, masz rację, majorze.
Miałeś rację. To zawsze była kwestia czasu, zanim by w końcu przyszli po mnie.
Do wieży też kiedyś przyjdą.
Przyjdą, ale to tam powinienem być. Z moim synem. W mojej teczce znajdziesz schemat nowej broni. Coś specjalnego. Nigdy jej nie zrobiłem, bo nie chciałem jej dawać Raisowi. Chciałbym, żebyś to wziął. Trzymaj się, Crane. Może się jeszcze zobaczymy.
No, 5000 expa.
Nice.
A zobaczę sobie to, co to jest za... A, to jest elektryczny ten upgrade.
Zabrońka.
W sumie mógłbym wziąć go do mojej broni. No, jakbym sobie na przykład jeszcze wziął do mojej broni na przykład ulepszenie na F6, bo i tak mam dużo miejsc i tak. O, na przykład barbarzyńcę i na przykład trwałość jakąś większą. Paladyn, o. I zatwierdzamy. No i to już naprawdę fajna broń się zrobiła. Dobrze, towarzysze, ale i tak widzę, że już mamy powyżej, naprawdę powyżej 20 minut odcinka, bo już 26 minuta prawdopodobnie. Więc jak na razie dziękujemy wam bardzo wszystkim za oglądanie. Zapraszam was do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Zapraszam oczywiście do pobierania G jak Grzesznik i do klikania w dzwoneczek, bo to jest jednak bardzo ważne dla mojego kanału. No i zapraszam towarzysze do następnego odcineczka. Na razie, cześć!
Na razie, cześć.